I za chwilę będziemy pokazywać nasze najnowsze dziecko. Jest to nowa linia produktowa serii Accurio Jet, Accurio Jet 60 tysięcy. Jest to urządzenie, które będzie całkowicie nowym wyznacznikiem, jeśli chodzi o produktywność i o jakość, jeśli chodzi o wydruki w formacie B2. Jest to platforma zbudowana na znanej, bardzo odnoszącej sukcesy urządzeniu KM1, jednak ze zwiększoną dwukrotnie prędkością, bo drukuje 6000 arkuszy na godzinę i o wiele większym uptime'em, czyli skrócone zostały wszystkie TPZ-y, czasy przygotowawczo-zakończeniowe. Dzięki temu produktywność też wzrosła więcej niż dwukrotnie w stosunku do KM1. Urządzenie, które tu za chwilę pokażemy, będzie oferowane prawdopodobnie w przyszłym roku już dla klientów z Polski. Na razie pokazujemy je jako nowość na targach.
Łukaszu, co jest takiego naprawdę bardzo interesującego w tej maszynie?
Ja myślę, że wszystko, bo to jakby cała się składa z takich niewielkich usprawnień, coś, czym Japończycy zawsze się specjalizowali, że to nie jest tylko i wyłącznie szybsza maszyna, to nie jest tylko i wyłącznie coś, co jest bardziej wydajne, bo to mamy zmniejszone czasy przygotowawczo-zakończeniowe, trochę inne materiały będzie można drukować. To, że drukuje z dwukrotnie większą prędkością niż dotychczasowa maszyna, to jest tylko coś na plus. Ale suma wszystkiego składa się na to, że w ciągu miesiąca taka produktywność wzrosła ponad dwuipółkrotnie. I to jest coś, co jest według mnie najbardziej ciekawe, bo to się przekłada na realne pieniądze dla drukarni. Bo summa summarum o to chodzi, żeby wydrukować i sprzedać te wydruki. I ta produktywność ma największe znaczenie.
Dziękuję.